Generalnie mamy pełno pytań dotyczących korzystania z bota, wgrywania teksturpaków do Minecrafta, albo ogólnie jak tworzyć teksturpaki za pomocą tego bota. Więc zamiast odpowiadać na 2 miliony ticketów, które codziennie dostajemy, najłatwiej będzie nagrać dla was poradnik i tak każdy powinien wszyściutko ładnie zrozumieć, bo to jest naprawdę bardzo proste, a strasznie ułatwia sklejanie teksturpaków. Jeszcze jedna taka bardzo ważna sprawa. Ten suwak pod filmem, którym sobie możecie przewijać film, będziecie mieć bardzo ładnie podzielone, co kiedy tłumaczę. Po prostu najeżdżacie na to i będziecie mieli w skrócie napisane, w co tłumaczę, w jakim momencie filmu. Tak już przechodząc do rzeczy, mamy dwie wersje bota. Mamy wersję premium i wersję non-premium. One się różnią głównie tym, że w premium jest o wiele więcej teksturek. Przykładowo w wersji darmowej, czyli non-premium, mamy w kategorii miecze, tak nie wiem, z 15 teksturek do wyboru. To w wersji premium, w tej samej kategorii z mieczami, mamy aż 50 teksturek do wyboru. Także wersja premium tak jakby jest o wiele bardziej rozbudowana. Tam jest więcej rzeczy, mniejsze cooldowny i wszystko możecie sobie przeczytać na kanale Kupno Premium. Jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz. Jeśli kupicie premium, to to premium jest na zawsze. Ono nie jest na okres czasowy. Wy je będziecie mieć do końca istnienia Discorda i będziecie mogli sobie tworzyć tyle teksturpaków, ile chcecie. Generalnie co do rank premium. Rangę premium zakupiło już 217 osób, więc chyba się opłaca. Albo na pewno się opłaca. Bot wytworzył już 54 tysiące teksturpaków łącznie oraz na Discordzie mamy 20 tysięcy osób, więc myślę, że jeśli chodzi o legitność Discorda, to bez problemu możecie nam zaufać. Oczywiście możecie sobie wybrać albo wersję 1.8, albo wersję 1.16. Ja wam będę wszystko pokazywał na razie na wersji 1.16 w tym poradniku, ale to się totalnie niczym nie różni, więc o to nie musicie się martwić. Więc żeby zacząć, szukacie sobie strefy, która się nazywa rozpoczęcie. Tutaj sobie wybieracie, jaki typ teksturpaka chcecie zrobić, czy 1.8 premium, czy 1.8 non-premium i tak samo z 1.16. My sobie wybierzemy 1.16 premium. Klikamy sobie start, potem potwierdzamy naszą decyzję. Teraz tak, na dole powinny nam się pojawić kanały. No, mi się te kanały nie pojawiły, bo mam wszystkie permisje na Discordzie i tak jakby, no widzę wszystko, więc ja po prostu rozsunę sobie kategorię. U was się po prostu pojawią te kanały i będziecie sobie mogli wybierać tak samo jak ja. A więc tak, zaczynając, możecie sobie tu wybrać, czy chcecie gammę, czy nie chcecie mieć gammy. Ja w moim przypadku chcę mieć gammę, czyli sobie dodam.
Teraz sobie wybieracie bloki. Przykładowo te mi się podobają, więc dodaję te. Potem elytrę chcę sobie wybrać. Przykładowo, o, ta jest fajna, więc sobie dodam. I tak przechodzicie przez wszystkie tekstury. Tu tego jest pełno. Od łuków po perły, tridenty, wiadra. Co muszę pokazać fajnego, to mamy bardzo superowe podglądy do nieba, bo tak jakby są 360. Ale przechodząc dalej, powiedzmy, że wybraliśmy sobie wszystko, co chcieliśmy mieć w teksturpaku. Jeszcze tu bym chciał zaznaczyć, że jeśli chcecie mieć po prostu defaultową teksturkę, to nic nie wybieracie i wam wtedy wskoczy tak jakby defaultowa tekstura. Więc ja sobie teraz pododaję obojętnie jakie rzeczy. Też warto powiedzieć, że nie trzeba, wiadomo, wszystkiego dodawać, nie? Tu tego do wyboru jest naprawdę pełno. Teraz tak, żeby zakończyć tworzenie teksturpaka, zjeżdżamy sobie na ostatni kanał i klikamy koniec. Tutaj zaraz nam będzie wysłany teksturpak. Teraz tak, kiedy tego teksturpaka już mamy, to oczywiście pobieramy go. Kiedy teksturpaka sobie już pobierzemy, trzeba go wypakować. Trzeba go wypakować najlepiej programem 7zip, ja wam go podlinkuję w opisie. Kiedy go wypakujemy, on się nazywa waszym ID z Discorda. Wchodzimy w niego i jeszcze raz w niego wchodzimy, kopiujemy sobie ten folder z nazwą dc.klejtxt.pl. Wchodzimy sobie w foldery Minecrafta, czyli procent appdata procent kropka Minecraft. Teraz szukamy folderu Resource Packs i tutaj wklejamy sobie teksturpaka. Ja to już miałem wcześniej, więc muszę sobie go podmienić. I po wklejeniu teksturpaka do folderu z teksturpakami praktycznie już wszystko gotowe. Teraz wystarczy wejść sobie Escape, opcję Minecrafta, Resource Packi i tutaj trzeba sobie przeciągnąć albo kliknąć. Akurat mam Badliona, więc muszę sobie przeciągnąć teksturpaka minecraftowego, kliknąć Done. I kiedy teksturpak nam się załaduje, mamy pięknego teksturpaka po prostu z rzeczy, które sobie wybraliśmy, nie? To bardzo ułatwia sklejanie teksturpaków, bo wyobraźcie sobie sytuację, kiedy chcecie sobie coś skleić i musicie pobrać powiedzmy paczkę 50 teksturpaków i wyciągać powiedzmy z tego teksturpaka miecz, potem z drugiego teksturpaka zbroję, w ogóle sprawdzać, jak to wygląda. A tu sobie po prostu wchodzicie na Discorda, na kanał Miecze, Wybieracie sobie, jaki miecz chcecie do wyboru, do koloru, klikacie dodaj po problemie, nie? Wgrywacie sobie teksturpaka do Minecrafta i finito, i koks jest. I teraz sobie myślicie tak, ale kurwa super bot. Jak bardzo mi to oszczędzi pracę podczas sklejania teksturpaków. Więc tak, szukacie sobie kanału, który się nazywa Kupno Premium. On powinien być nad strefą, gdzie rozpoczynacie tworzenie txt. Klikacie sobie stwórz. Wybieracie sobie kategorię, czyli możecie zadać pytanie albo kupić sobie coś od razu. Klikacie sobie w ticket, w sensie tam jest już spingowany kanał, więc sobie klikacie, piszecie siema, chcę kupić premium PSC. Czekacie na odpowiedź administratora i wszystko z administratorem uzgadniacie bezproblemowo. Jeśli byście chcieli zadać jakieś pytanie na tym kanale, to też nie ma problemu, bardzo chętnie pomagamy. W ogóle jeśli czegoś nie wyjaśniłem w tym poradniku, a potrzebujecie pomocy, to zadawajcie śmiało pytania w tych ticketach, no nie? I to chyba wszystko. Także dzięki za wysłuchanie i miłego korzystania z bota.